Jest późno w nocy, za chwilę przelot stacji kosmicznej międzynarodowej, a tutaj jeszcze na okrasę taka wisienka na torcie, Księżyc trzy dni po nowiu i Wenus. Oto było w poprzednim filmie, jeszcze za dnia, a teraz śledzimy stację kosmiczną. Ona się zaraz pojawi, ona już, już jest, jest, mamy ją, tak, tak. No to ten punkcik, ten punkcik tutaj leci, leci stacja kosmiczna, ale będzie jaśniejsza, będzie jaśniejsza. Niesamowite. czterysta kilometrów nad ziemią. Obiekt o dosyć dużej wielkości. Mamy ją teraz na ekranie. Za chwilę zobaczycie w waszych oknach. Oczywiście będziemy podziwiać ją. Podziwiać ją będziemy od strony południowej, nie północnej. Przeloty północne zdarzają się rzadko. No i ta okrasa tutaj, no coś niesamowitego. Księżyc. Księżyc, trzy dni po nowiu, ja go powiększę. Widzimy magiczną Wenus. Ale przede wszystkim przelot stacji kosmicznej. Jesteśmy nad nią. To jest stacja kosmiczna. No robi to ogromne wrażenie. To nie jest meteoryt ani kometa. Każdy wie, że to jest obiekt, który nie mruga, czyli odbija światło słoneczne, ale nie mruga. Gwiazdy mrugają. Oczywiście tutaj muszę ten telefon kierować cały czas w stronę stacji. Zobaczcie, jaka jest prędkość. Jaka jest gigantyczna prędkość. To jest, prędkość jest naprawdę, a później podam te cyfry, ale to jest szybsze chyba od pocisku o dziesięć razy. I tutaj już jest jasność tej. Spróbuję powiększyć Huawei'em P trzydzieści. Czy zobaczymy, czy zobaczymy jakieś kształty geometryczne? No nie, no to jest słaby telefon. Musiałem zrobić zrzut, zrzut zrobić. Za chwilę to zrobię. Rzut zrobiłem. I oczywiście stacja leci, leci, patrzcie, patrzcie, przepiękna. Przepiękna stacja. Oddalę troszeczkę zoom, żebyście widzieli, że na tle bloku stacja przelatuje teraz nad głową. Może mi pomachać. <laughs> Oczywiście takich przelotów stacja wykonuje kilka razy. I teraz już jest nad nami, nad głową. Oczywiście wytrawni znawcy gwiazd wiedzą, że przetnie gwiazdozbiór Wolarza, dokładnie pod Arkturem, będzie na południu. I tutaj ta gwiazdka, najjaśniejsza gwiazda w gwiazdozbiorze Wolarza, ale znawcy nieba letniego i majowego to wiedzą. Oczywiście za chwilę muszę się obrócić, bo już, bo już mnie głowa boli, szyja. I słuchajcie, i ten piękny przelot, przelot pod gwiazdą Arktur w gwiazdozbiorze Wolarza. Nie sobie. O, przed chwilą meteoryt śmignął chyba, jak się nie mylę. Chyba nagraliśmy meteoryt, ja to później rzucę. Tak, stacja kosmiczna. To nie ma co powiększać, bo panele słoneczne przepięknie odbijają, odbijają światło, które dociera do naszych oczu.
I oczywiście, oczywiście za plecami mamy ten niebotyczny księżyc i piękną Wenus. Za chwilę stacja, za minutę się stacja się po prostu zniknie. Już i pod innym kątem będzie obserwacja. Jasność spada, tego nie widzicie, ale jasność spadła dosyć znacznie. Za chwilę stacja zniknie. Bodajże jutro przelot, pojutrze przelot. Jak chcecie przeloty, możemy na live'ie robić przeloty. No i stacja, kosmonauci, astronauci sobie tam pracują, śpią. Pozdrawiam wszystkich.